Zadanie dziewiąte. Zadanie dziewiąte może się wydawać takie troszkę trudniejsze, bo trochę tak podchodzi pod chemię i może Wam się wydawać troszkę trudne, bo chemię dopiero zaczynacie. E, tu mamy takie polecenie, że woda królewska, czy właściwie treść niż polecenie, woda królewska to mieszanina kwasu solnego i azotowego w stosunku objętości trzy do jednego. Tutaj sobie trochę wytłumaczymy, o co chodzi z tym stosunkiem. Bo stosunek się podaje mm, często w zadaniach, na przykład mamy podane, że stosunek długości boków prostokąta jest jak na przykład cztery do trzech i tego typu treść. I jak mamy stosunek, to jak ja rozwiązuję zadanie, to zawsze sobie zapisuję w ten sposób ten stosunek, że jak tutaj mam ilość kwasu solnego do kwasu azotowego, jeżeli jest użyta w stosunku trzy do jednego w wodzie królewskiej, to zawsze sobie tą ilość zapisuję z x-ami. Tak? W ten sposób. Dlatego, że jeżeli będę już wiedziała, ile wynosi ten x, to wtedy ym, będę wiedzieć, ile tutaj dokładnie użyto kwasu solnego, a ile azotowego. Z tym, że ile bym za x tutaj nie podstawiła, to zawsze ten stosunek będzie spełniony. No bo jeżeli ten stosunek użytego kwasu solnego i azotowego jest jak trzy do jednego, to jeżeli za x podstawię jeden, no to na przykład ktoś użył ym, trzy jednostki kwasu solnego, jedną azotowego, tak? Jeżeli podstawię dwa za x, to ktoś użył sześć jednostek kwasu solnego i dwie azotowego. Więc też jakby, jeżeli będzie tu sześć, a tu dwa, to też stosunek trzy do jednego jest zachowany, prawda? Jak podstawię trzy za x, jak cztery za x, to też zawsze ten stosunek będzie pasował. E, także dlatego sobie w ten sposób zapisuję, że ilość tutaj użytego kwasu solnego to będzie trzy iks, a azotowego x. Czyli gdyby na przykład ten stosunek był jak na przykład jak pięć do dwóch, to to bym zapisane, zapisała pięć iks, a tutaj dwa iks. No i jak sobie już ten stosunek zapisałam z tymi x-ami, ja tak robię bardzo często w zadaniach, e, właściwie w większości, e, no to patrzymy, co tutaj dalej mamy napisane. E, wiemy, że aha, pytanie jest, ile centymetrów sześciennych poszczególnych kwasów trzeba zmieszać, żeby uzyskać sto centymetrów sześciennych wody królewskiej. No bo my tutaj podajemy te ilości w centymetrach sześciennych, na to wygląda. Czyli wiemy, że wzięliśmy trzy iks kwasu solnego centymetrów sześciennych, x centymetrów sześciennych kwasu azotowego i uzyskaliśmy łącznie po zmieszaniu sto centymetrów sześciennych wody królewskiej, no bo te dwa kwasy tworzą tą wodę królewską. Więc jeżeli dodamy do trzech iks x, to razem ta objętość będzie wynosiła sto centymetrów sześciennych, tak? Bo razem kwas solny z azotowym, ta objętość, którą wlejemy tego kwasu i tego kwasu, daje nam łącznie tą wodę królewską, taką jej objętość, bo to ta woda, tą wodę tworzą te dwa kwasy. I teraz mamy takie równanie tak naprawdę do rozwiązania. Mam nadzieję, że pamiętacie cokolwiek, jak się równania rozwiązuje. A to jak będziecie mieć równania już w podręczniku, taki temat, to sobie to dokładnie powtórzymy. Czyli tutaj tak, musi być po lewej stronie jedna liczba z x, czyli wykonujemy to działanie, czyli tak trzy x plus x, to trzy x i jeszcze jeden x to razem cztery x, czyli cztery x równa się sto. I żeby wiedzieć, ile wynosi jeden x, to obustronnie dzielimy na cztery, czyli cztery x na cztery to x, sto na cztery to dwadzieścia pięć i wychodzi nam, że x to jest dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych. I jeżeli już wiem, ile ten x wynosi, to sobie tu podstawiam za x. Czyli wiem z tego, że kwasu azotowego ktoś tutaj użył siedemdziesiąt pięć centymetrów sześciennych, tego solnego, a azotowego dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych. To takie trudniejsze trochę zadanie, ale mam nadzieję, że zrozumieliście. To jest zadanie z podręcznika. Nagrywam też ćwiczenia do tego podręcznika. O tym zawsze mówię na początku, pod koniec filmów, żebyście o tym wiedzieli, bo może nie wiecie, że też rozwiązania do zeszytu ćwiczeń są dostępne na moim kanale, na osobnej playliście. Są rozwiązania do zeszytu ćwiczeń, na osobnej są zadania do podręcznika. Rozwiązania do zeszytu ćwiczeń są u mnie z założenia dla osób wspierających kanał. Tam sporo teraz znajdziecie rozwiązanych zadań, właściwie to wszystkie, ale z czasem będzie ich coraz mniej dostępnych dla wszystkich. Będą one w znacznej większości, jak nie prawie wszystkie, dostępne dla osób wspierających kanał. Dlatego zapraszam Was do wspierania kanału i do zajrzenia na playlisty, jakie podręczniki jeszcze z, jakie jeszcze z siódmej klasy nagrywam.